Cześć, witajcie. Dziś przetestujemy sobie odkurzacz, który ostatnio kupowałem w takim zielonym markecie za kwotę 400 zł. Oczywiście tam możecie sobie w tym sklepie zobaczyć, jak to wygląda, może zakupić. Dlatego rozwijemy dzisiejsze informacje na temat tego odkurzacza, jak się on spisywał, bo bardzo wiele osób się o niego pytało, jak on rzeczywiście jest, jak on się spisuje, no i czy warto wydać te 400 zł. Myślę, że taki materiał się Wam przyda. Zapraszam oczywiście do zbiórki, która pomoże mi rozwinąć mój kanał w jak najlepszym kontencie. Dosyć takim fajnym, technicznym. Myślę, że wiele osób będzie bardzo zadowolonych z takiego właśnie kontentu, w którym będę chciał właśnie iść. Wiele poradników się niedługo pojawi o kotłach, o ustawieniach. Myślę, że jak najbardziej warto też subskrybować mój kanał i udostępniać go na grupach. Zapraszam oczywiście do mojej grupy na Facebooku Testy Ekogroszków. No i co? Przejdźmy oczywiście do specyfikacji tego odkurzacza. Oczywiście też macie film na dole w komentarzu, a w opisie oczywiście macie link do zbiórki. Niech każdy tak tam małą cegiełkę od siebie dorzuci, na pewno będę bardzo tutaj wdzięczny. No i co? Zobaczmy, jaka to jest specyfikacja oczywiście tego odkurzacza. I oczywiście zobaczmy całą specyfikację: 1500 W, 230 V, 50 Hz, 30 litrów zasobnik, 4 metry kabla, gruby kabel, jak sami nawet możecie zauważyć, i 18 paskali ciśnienia. Jest to naprawdę bardzo fajnie. W kotle czyści się naprawdę bardzo, bardzo dobrze tym odkurzaczem, a my przejdźmy do popiołu, do ekogroszku, no i zobaczymy, jak wygląda test takiego odkurzacza. I oczywiście mamy tutaj po prawej stronie ekogroszek, około 2,5 kg tak mniej więcej na oko, i popiół z 100 kg spalonego ekogroszku. No i zobaczymy, jak to oczywiście wciągnie. Zaczynamy oczywiście od wciągnięcia popiołu.
I widzieliście, tak naprawdę chwila, popiół został właśnie szybko wciągnięty. A teraz zobaczmy, jak sobie poradzi z ekogroszkiem. I oto tak wyglądał właśnie ten test tego odkurzacza. Myślę, że jak najbardziej do takich warunków domowych, do kotłowni, jak najbardziej on się przyda. Dosyć dobre ciśnienie, jak najbardziej ok. Kocioł naprawdę bardzo fajnie czyści. Jedyny taki by, jak dla mnie minus tak naprawdę, brak metalowej końcówki jakby do popiołu, do tej jakby ssawki. To jest tylko, do tego myślę, tak naprawdę mogę tylko się przyczepić. Nic innego, jak najbardziej 400 zł, bardzo warto kupić ten odkurzacz. Jeżeli na przykład nie macie, na pewno kupcie, nie pożałujecie. Sami widzieliście, jak ciągnął popiół, bardzo fajnie. Z ekogroszkiem było troszkę gorzej, bo wiadomo, też ta frakcja jest trochę większa i czasami może gdzieś tam się przytykać, ale rzadko kiedy kto wciąga też ekogroszek takim właśnie odkurzaczem. Myślę, że test jak najbardziej przeszedł. No i co? Wpadajcie oczywiście na tą zrzutkę, na moją grupę na Facebooku też wpadajcie. Linki oczywiście macie na dole w opisie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.